Oglądasz kolejny filmik na YouTubie, spędzasz kolejną godzinę przed telewizorem, szukając i myśląc, że może któregoś dnia pojawi się na ekranie ktoś, kto w czarodziejski sposób przyprowadzi cię do Chrystusa. Siedzisz na krześle i główną wymówką jest: jestem zbyt słaby. Nie mogę tego zrobić. Nie dam rady, jestem taki słaby. Przyjacielu, przyjacielu, spójrz na siebie. Zobacz, co ty mówisz. Jak ty się zachowujesz. Czego ty tak naprawdę pragniesz? Czy pragniesz, aby twoje ja ciągle było na tym tronie? Tak jak do tej pory? Czy pragniesz, aby to Bóg w końcu zasiadł na nim? Aha, czyli chcesz tego i tego. No niestety, ale tak się nie da. Tak więc skierujmy te słowa tylko do tych, którzy chcą, aby to Bóg w końcu zasiadł na tronie waszego serca. Ale powiesz, nadal się boję. Boisz się czego? Boisz się tego, że nie dasz rady. Boisz się tego, że grzechy będą zbyt silne. Boisz się tego, że życie z powrotem cię wciągnie. Boisz się tego, że Bóg nie ma mocy? Czego ty się boisz? Pierwszy list do Koryntian. Dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie. Lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze. Ale z pokuszeniem daje wyjście, abyście je mogli znaleźć. Tak naprawdę ty nie chcesz przyjść do Boga. Tak naprawdę podoba ci się życie w twoim grzechu. Tak, chciałbyś kilka z nich zachować dla siebie. Dlatego nigdy nie będziesz w stanie tego zrobić. Kiedy przezwyciężysz strach lub wątpliwości, przyjdzie kolejna wymówka. Odrzuć to wszystko. Jeżeli chcesz pójść za Bogiem, On jest gotowy cię przyjąć już teraz. Ale nie możesz szukać wymówek. Ale nie możesz zostawić czegoś dla siebie. Musisz wziąć swój krzyż, żeby móc go naśladować. Musisz przyjść do Niego w pokorze. Oczyścić tron swojego serca z własnego ja i powiedzieć: Panie, jestem bezużyteczny i taki byłem całe życie, ale teraz chcę, abyś Ty zasiadł w końcu na tym tronie. Bo tylko Ty możesz prawdziwie żyć przeze mnie, we mnie. Tylko Ty. Inaczej to wszystko, co robię, to jest jakaś śmieszna gra.
Są takie słowa w drugim liście do Koryntian. Paweł za wszelką cenę chce podkreślić, że to właśnie pełnia mocy Bożej okazuje się w słabości. Jeżeli jesteś słaby, to jesteś bliżej tego, aby oddać się Bogu, niż ten, kto jest mocny. To prawda. Jeżeli jesteś słaby, to jesteś bliski tego, aby w końcu się poddać. A Bóg tylko na to czeka. On przyszedł na świat, przyjął ciało człowieka i uniżył się jako sługa. Zabity na krzyżu. Pokazał swoją słabość. Choć był Bogiem, mógł zrobić cokolwiek by zechciał. Jego słowo mogło stworzyć cokolwiek by zechciał i to by trwało do tej pory, tak jak na początku. Ale wybrał, aby być słabym. A ty boisz się być słabym? <laughs> Nie bój się. Nie bój się, przyjacielu. Słowo mówi tak. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, w Chrystusie. To On da ci siłę, aby iść. To w Nim będziesz mógł zdobywać góry. Ale najpierw musisz paść na kolana i poddać się w pełni. Szukaj Jego miłosierdzia już teraz, przyjacielu. Czas jest bardzo dziwny i napięty. Skąd wiesz, czy jutro także dostaniesz ten dar, abyś mógł przeżyć kolejny dzień? Skąd wiesz? Nie chcę straszyć cię potępieniem, ale pragnę zaprosić cię na ucztę. Odwróć się od swoich grzechów, odetnij stare życie. Zrób to już teraz, stanowczo, bez patrzenia wstecz, jak żona Lota. A Pan przyjmie cię i wybaczy. On oczyści cię i da nowe życie. Niech cię Bóg błogosławi.